Dzień dobry, Konrad Białas, Dom Maklerski TMS Brokers. Po wczorajszym spadku cen ropy naftowej o 5%, dzisiaj rynek dokłada kolejne 2% z negatywnym wpływem na waluty państw eksporterów tego surowca. USD CAD stoi przed testem psychologicznego poziomu 1,20, jego przełamanie przyspieszy wyprzedaż kanadyjskiej waluty. Nieco lepiej ma się korona norweska, gdyż EuroNOK zatrzymał wzrosty na poziomie 9,20 i kurs prawdopodobnie przejdzie teraz do konsolidacji w przedziale 8,98 i wspomniany 9,20. W Skandynawii na plus zaznacza się korona szwedzka, która pozytywnie reaguje na silniejszy od prognoz odczyt inflacji CPI ze Szwecji za grudzień. Odsuwa on perspektywę luzowania monetarnego przez Bank Centralny Szwecji na lutowym posiedzeniu, co przekłada się na to, że eurosek spada o prawie 15 figur do poziomu 9,41. Kluczowym poziomem wsparcia w tym momencie jest poziom 9,39. Dzisiaj poznaliśmy także dane o inflacji CPI z Wielkiej Brytanii, która rozczarowała i spadła do najniższego poziomu w historii, negatywnie przekładając się na notowania funta. GBP/USD schodzi poniżej 1,51 i stoi przed testem psychologicznego poziomu 1,50. Dziś w kalendarium mamy jeszcze dane o saldzie rachunku obrotów bieżących z Polski, gdzie konsensus oczekuje deficyt na rachunku bieżącym ponad 400 milionów euro. Dane jednak będą marginalne wpływać na złotego z uwagi na to, że rynek oczekuje jutrzejszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych. Brak obniżki powinien pozytywnie zadziałać na złotego, spychając euro PLN w kierunku 4,24. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.